Pytanie zadane jakieś milion razy, oczywiście FIFA 20, cieszynka Krzysztofa Piątka. Oczywiście tego dowiecie się, oglądając dzisiejszy odcinek. Montując ten odcinek, muszę stwierdzić, że chyba słowo oczywiście jest moim ulubionym. Zanim jednak on, chcę Wam dać pewien challenge, z racji tego, że FIFA się już kończy. Jeżeli pod tym materiałem będzie 3000 łapek w górę, to w następnym odcinku quickselluję Prime Eusebio. Także zobaczymy, czy podołacie wyzwaniu. I jeszcze w międzyczasie chciałbym Wam serdecznie podziękować za wszystkie życzenia urodzinowe, które mi złożyliście. Tak, dzisiaj 8 wrzesień, kończę 21 lat, dzięki wielkie. Nie wszystkim zdążę odpisać, będę się starał. Także dzięki jeszcze raz po prostu wszystkim, którzy pamiętali. Jeżeli chcecie mi sprawić prezent urodzinowy, to możecie wbić na mojego Instagrama mexhd przez 2e, zostawić oczywiście followkę, jakieś serduszko. Ja Wam za to serdecznie dziękuję i już nie przedłużając, zapraszam na odcinek. I dzisiejszy odcinek zaczynamy sobie od bardzo ciekawego pytania, a mianowicie czy w FIFA 20 jest najdłuższe otwieranie paczek w historii FIFA? Chodzi tutaj oczywiście o animację otwierania paczki. I tutaj do mojego wyzwania wziąłem sobie animację otwierania paczek z FIFA 20 oraz animację otwierania paczek z FIFA 14, ponieważ je uważam za najdłuższe. I tutaj wystartuję, jak widzicie, zaczynamy od FIFA 14, czas ruszył, zobaczmy, jaka tu dokładnie będzie długość. Oczywiście kończymy czas, znaczy czas się zatrzymuje w momencie, kiedy pojawia się karta. 8 sekund, no prawie 9 sekund, także całkiem nie najgorzej. Zobaczmy natomiast, jak to będzie w przypadku FIFA 20. Myślę, że każdy z Was już tą animację zna, nie jest tutaj nic odkrywczego. Zaraz jeszcze Wam powiem, że ja wiem doskonale, że jeden jest walkoutem, a drugi nie, zaraz o tym podyskutujemy. Tutaj animacja, no mogę stoper troszkę przeciągnąć, ale też trwa około 12 sekund. Także tak, jest to najdłuższa animacja otwierania paczek. Jak widzicie zresztą tutaj jest walkout. No i tutaj w przypadku walkoutu trwa to 12 sekund. W przypadku zwykłej karty jest to krótsze. Natomiast w przypadku walkoutu jest to również najdłuższe w historii animacja otwierania paczek. Jeszcze sprawdzałem, w FIFA 17 jest to około 11 sekund. Natomiast we wcześniejszych FIFAch czy też późniejszych już ta animacja jest troszkę krótsza. No jednak tutaj FIFA 20 wygrywa zdecydowanie i jest to najdłuższa w historii animacja otwierania paczek. Czy ta animacja paczek coś mi przypomina? Spodobał mi się komentarz pewnego użytkownika, że ta animacja przypomina mu mycie samochodu, a mianowicie te, wiecie, automatyczne myjnie samochodowe. No ciekawe dość spostrzeżenie, przyznam, że jest całkiem śmieszne. Oczywiście nie udało mi się znaleźć tak idealnego momentu, żeby to pokazać, jednak każdy, kto tam mniej więcej wie, jak to wygląda, może mi chyba troszkę przyznać rację. Zresztą napiszcie sami w komentarzu, co o tym sądzicie. Jest to dość śmieszna animacja, ale wydaje mi się, że jest całkiem fajna. Czas odejść od pytań o animację otwierania paczki, a teraz pytanie, czy w FIFA 20 będzie jakaś polska ikona? Pytanie, które było zadane jakieś milion razy, oczywiście odpowiedź jest prosta, nie będzie polskiej ikony, myślę, że jeszcze długi czas będziemy musieli na to poczekać i jej nie jest skłonna niestety dawać polskim piłkarzom kart ikon.
No cóż, mam nadzieję, że w przyszłych FIFAch będzie to możliwe, ale chyba będzie trzeba czekać dopiero na Roberta Lewandowskiego. Czy w FIFA jest jakaś karta, która ma teraz ikonę, ale kiedyś miała zwykłą kartę w FIFA? No i myślę, że tutaj nikogo nie zaskoczę, ponieważ jest to rzeczywiście prawda. Taką kartą jest chociażby Ronaldinho, który w FIFA 15 miał jeszcze zwykłą złotą kartę, natomiast teraz ma ikonę. I jeszcze tutaj można dodać Pirlo, który teraz w FIFA 20 będzie miał ikonę, natomiast jeszcze w FIFA 18 miał zwykłą kartę, ale jest jeszcze tylko i wyłącznie jedna karta, która miała kartę srebrną kiedyś w FIFA, a teraz ma kartę ikony. Ciekawe, czy ktokolwiek z Was wie. Chwileczkę na zastanowienie. Oczywiście jest to Patrick Vieira. W FIFA 10 miał on jeszcze srebrną kartę w Interze Mediolan, natomiast teraz jest oczywiście ikoną i jest to jedna z najlepszych ikon dostępnych w grze na środkowej pomocy defensywnej. Jak i nie najlepsza, dla mnie jest właśnie tą kartą najlepszą, jego świetne warunki fizyczne właśnie tutaj przeważają w tym aspekcie. No i myślę, że fajna ciekawostka, lecimy dalej. Czy w FIFA 20 zobaczymy ikonę Samuela Eto'o? Ostatnio na Reddicie pojawił się fajny post właśnie, w którym pojawiła się propozycja tego, żeby Samuel Eto'o był ikoną w FIFA, ponieważ ostatnio zakończył swoją karierę w wieku 38 lat. Ostatnio nawet EA chyba coś wspominała o tym, że ma być jeszcze jedna ikona, także no prawdopodobnie będzie to ktoś inny, lecz myślę, że Samuel Eto'o byłby świetnym zawodnikiem, powinien on być właśnie ikoną. No chyba każdy go kojarzy, no przynajmniej ten ze starszego pokolenia, chociaż nie aż tak starego, bo Samuel Eto'o, jak mówię, właśnie w tych czasach swojej świetności, czyli gry w Barcelonie, czy tam w Interze, naprawdę był światowej klasy piłkarzem. Zresztą jak widzicie tutaj propozycja karty jego Optimus Prime, no myślę, że to mógłby być tak zwany game changer, czyli właśnie zawodnik, który zmieni oblicze gry jak Eusebio w tym roku. No nie wiem, co wy o tym sądzicie, już tyle wam mówiłem, żebyście zostawiali pytanie, znaczy zostawiali oczywiście swoje myśli na ten temat w komentarzu, już chyba tego za dużo, ale w mojej opinii Samuel Eto'o powinien ikonę dostać. Na pewno ją dostanie, myślę, że w następnym roku na 100%, ale fajnie jakby w tym jeszcze roku udało się to zrobić. Szkoda, że tak późno Samuel Eto'o właśnie postanowił zakończyć tą karierę, bo gdyby pewnie te 2-3 miesiące wcześniej już o tym wspominał, to myślę, że taką ikonę by dostał. No ale zobaczymy, sam jestem ciekaw i bardzo chciałbym, żeby taka ikona właśnie się pojawiła. Czy FIFA po raz kolejny obiera idiotyczne overale dla ikon? I tutaj po raz kolejny screen wzięty z Reddita, posługuję się tą stroną bardzo często, ale uważam ją za świetną. Natomiast tutaj będę troszkę skakał sobie po stronach internetowych i zobaczcie na to. Kaka, overall 91, jego wersja Prime jest to już karta oficjalnie potwierdzonym overallem. No i nie wiem, no nie uważacie, że jest to też troszkę głupie, ponieważ Kaka jest to zdobywca złotej piłki, przypomnę, a ma taki sam overall jak chociażby Andriy Szewczenko, oczywiście Szewczenko również świetna karta, ale chciałbym tutaj jeszcze zauważyć jedną rzecz, bo w FIFA 18 wyszła karta SBC Premium Kaki, która miała overall 92, natomiast tutaj w FIFA 20 overall 91 w wersji Prime. No niezbyt rozumiem tego, skoro Zidanowi dajemy kartę Prime overallu 96, oczywiście Zidane był lepszym piłkarzem, natomiast Kaka wcale tak nie odstawał, był trapiony kontuzjami i tak dalej, natomiast 91 overall, ja bym mu dał minimum 93 lub 94. Tak mi się wydaje, że na tyle właśnie Kaka zasłużył. Overall 91 jest overallem zbyt niskim. Zanetti Prime 92, Giggs 92. Oczywiście Giggs, Zanetti również świetni piłkarze, tego nie da im się odjąć. No jednak zdobywca złotej piłki, ich nie ma tak dużo, ich moim zdaniem trzeba nagradzać, oni na to zasługują. Pires 91, no nie no, Kaka minimum 92, 93, nawet ja bym mu dał wersję 93, natomiast 94 Optimus Prime, nie wiem, co wy o tym sądzicie też, mnie to ciekawi, dzisiaj możecie rozpisywać się naprawdę bardzo dużo, ponieważ tematów jest kilka ciekawych, natomiast Kaka 91, no nie wiem, dla mnie za nisko jest to troszkę bez szacunku do tak świetnego piłkarza, no ale wiadomo, EA Sports.
EA Sports, it's in the game.
Sucks. Do it. EA Sports. It's in the game. Better. EA Sports. It's in the game.
Gangster.
Game.
No i czas na bossa, a mianowicie przejście do finałowego pytania, czy w FIFA 20 będzie dostępna cieszynka Krzysztofa Piątka? No i na 99,9% takiej cieszynki nie będzie. Niestety jest to spowodowane kilkoma czynnikami. Pierwszy i najważniejszy jest taki, że w niektórych krajach taka cieszynka może zostać uznana jako nieodpowiednia. Zresztą widzicie na przykład na meczu Polska-Izrael 4-0, kiedy Krzysztof Piątek strzelił bramkę, nie celebrował jej w taki sposób, czyli właśnie tymi pistoletami pio pio. Jest to spowodowane oczywiście tym, że no jest to po prostu cieszynka nieodpowiednia, może wywoływać agresję. Jeszcze troszeczkę wtrącę się na moment, może słowo agresja nie jest dobrym słowem, ale wiecie, o co chodzi, no przynajmniej ci, którzy chociaż troszkę znają historię Polski. Jak wiadomo, to jest to, co się działo kiedyś w Polsce, wojna i tak dalej. Krzysztof Piątek oczywiście zrobił to z szacunku, natomiast ja myślę, że jej takiej cieszynki nie wyda właśnie z racji konfliktu. No nie wiem, możecie sami napisać, co o tym sądzicie. Ani w becie, ani nigdzie za bardzo jej o tym nie mówiła. Także no w FIFA 20 moim zdaniem takiej cieszynki na pewno nie będzie. Nie wiem, jeżeli Krzysztof Piątek zrobi światową karierę, to może taka cieszynka być. Na razie na to się niestety nie zapowiada.
No i jak mówię, no jeszcze jednym z takich czynników, który ma na to największe znaczenie, jest fakt, że Krzysztof Piątek miał fenomenalny sezon, to racja, aczkolwiek no już teraz idzie mu troszkę gorzej, no i jednak EA przyznaje te cieszynki raczej tym zawodnikom, którzy są naprawdę topowi. Są reguły, rzecz jasna, natomiast myślę, że tutaj jeszcze takiej cieszynki nie zobaczymy. Myślę, że może w przyszłym roku będzie szansa, natomiast na razie nie. Chociaż i tak mi się wydaje, że szansa jest mała. Jeszcze jedno mega ważne pytanie od Picuś, Grancuś, bodajże taki fajny nick tutaj sobie wymyślił pewien użytkownik. Czy będę regularnym youtuberem? Odpowiedź jest prosta. Oczywiście, że będę regularnym youtuberem. Niestety ostatnie czasy miałem bardzo ciężkie dla siebie, ale nie zapomnijcie, że jestem cały czas dostępny jako streamer na platformie Facebook, a ci, którzy nie chcą tam przechodzić i liczą tylko i wyłącznie na odcinki, nie bójcie się, od FIFA 20 będę YouTube traktował przede wszystkim jako pracę, a nie tylko jako zabawę. Będę Wam dostarczał codziennie, mam nadzieję, świeży content właśnie z FIFA 20. Obecnie, no już sami rozumiecie, chyba nikt w FIFA 19 nie gra, nie chce się nikomu, także oczekujcie na FIFA 20, a już naprawdę bardzo mało czasu zostało. No i co, ja Wam bardzo pięknie dziękuję, że byliście do końca tego materiału, dzięki Wam wielkie, buźka dla Was i widzimy się, no nie będę Wam obiecywał, że jutro, zobaczymy.